Dzień dobry. Wybrałam się na spacerek w takie miejsce trochę niby poza miastem, gdzie troszeczkę jest zieleni, ale jeszcze słychać ten gwar. A, bo na razie tutaj z uwagi na to, że troszeczkę znowu mnie w plecach po, połamało, nie wypuszczałam się na jakieś takie dalsze spacery. Aczkolwiek może później gdzieś się przejedziemy w jakieś lasy. Nie wiem, po co w ogóle to opowiadam, ten początek. Tak więc dzień dobry jeszcze raz. Eee, posprzątałam balkon. Częściowo, ponieważ, jak już wcześniej wspomniałam, e, mam problem z plecami, cały czas coś gdzieś tam mnie boli i jest pewien dyskomfort. E, no ale tak, sezon pomidorowy jest już za mną. Mało e, w zasadzie nagrywałam tego, jak te pomidorki tam się rozwijały i, i w ogóle jak smakowały i jak się je zrywało i generalnie tak, no mało tego było, ale były bardzo dobre. Jak na pierwszy raz, kiedy um, uprawiałam je na balkonie, to uważam, że całkiem wyszły spoko. Już mam takie wnioski, że na pewno nie wysadzę ich w następnym sezonie tak szybko, w sensie takim, że no troszeczkę się powstrzymam, zanim wysieję je i potem te sadzonki już zaczną rosnąć i zanim je tam w ogóle poprzesadzam, bo no zdecydowanie one dopiero teraz powinny dojrzewać. Dopiero teraz powinien być cały ten owocowy, pomidorowy boom i szał. No tak, ale pomimo tego, że było to wcześniej, to i tak dosyć fajnie obrodziły, wydaje mi się. Były bardzo dobre. No i na szczęście zdążyły już dojrzeć, bo w pewnym momencie całkiem niedawno przeszła taka wichura dość spora i już całą resztę, która została jeszcze na tych krzaczkach, już mi po, połamało. Zresztą te krzaki tych pomidorów już nie były takie okazałe. A więc mój balkon teraz wygląda biednie bardzo. Nie ma już pomidorków. Pomyłam sobie doniczki po nich już na przyszły sezon, żebym miała, bo nie chciałam takich brudnych do piwnicy znosić. To, ale to częściowo, bo jeszcze przede mną jest ta strona. W zasadzie każda strona jest jeszcze do sprzątnięcia, bo jest piach, ziemia, tu jeszcze jakieś niedobitki, które mi nie, nie wyrosły i przy dźwiękach remontu, bo remontują mi tutaj stadion pod balkonem. Będziemy sobie dzisiaj pracować. Pogoda jest taka, e, powiedziałabym, zmienna, bo rano jeszcze było dosyć chłodno. Na spacerze jeszcze miałam bluzę, teraz jest już dosyć e, ciepło, ale nie ma słońca, więc jest całkiem przyjemnie. Okej, to bierzemy się za pracę.
W ogóle to skapnęłam się po jakimś czasie, że gadałam do niewłączonej kamery, do niewłączonego telefonu. Brawo ja. Eee, a co ja tam gadałam? A gadałam to, że mm, część doniczek chowam do piwnicy, a część sobie zostawię. Jezu. A część sobie zostawię, e, ponieważ jeszcze coś na jesieni chciałabym, znaczy na jesieni, no jeszcze jest połowa wakacji dopiero, e, połowa lata, więc jeszcze coś na pewno sobie tutaj na tym balkonie e, ogarnę. Natomiast bardziej chyba już teraz pójdziemy, pójdę w jakieś kwiatki. Mm, nie wiem, czy coś jeszcze będę wysiewać, jeśli coś, to na pewno coś drobniejszego. I tak, taki jest właśnie plan. Więc reszta idzie doniczek do piwnicy, a zostawiłam sobie tylko parę. I co? I ewentualnie do wysiewu zostawię tamte płaskie, takie małe. Jakby mi się jeszcze jakiś ziółek na przykład zachciało.